Cześć widzowie, witam was w drugiej części budowania Murder Drones w LEGO. Dzisiaj zbudujemy sobie dwa odcinki, siódmy i pierwszy. Ale jeżeli nie oglądałeś lub nie oglądałeś poprzedniego odcinka z tej serii, to zapraszam cię do obejrzenia na moim kanale od kilkunastu dni. Figurki będę dawał na bieżąco, nie tak jak w poprzednim odcinku, że figurki na końcu, tylko tutaj do każdej konstrukcji dam figurki. Więc bez przedłużenia postawię ściany, które oczywiście tak jak poprzednim razem przygotowałem sobie wcześniej, ale tym razem dlatego, że film będzie dość długi, bo dwa odcinki, jak już mówiłem. No i najpierw zaczynamy od siódmego, jak widać, albo nie widać, jeżeli nie wiecie. No, jak być może słyszycie, coś mnie bierze, więc miałem więcej czasu na nagranie odcinka. No i praktycznie zaraz będziemy mogli od razu przejść do tilowania, bo wszystko już praktycznie mamy zbudowane. Ale jeszcze wam będę trochę opowiadał tutaj. No, figurki na pewno się pojawią. Tilowanie, no, musi być. Czym byłaby to seria bez tilowania? Staram się jak najlepsze treści dla was publikować. No i problem od razu. Już rozwiązany, tylko... A właśnie! Nie powiedziałem wam. Tutaj Nori zbudowałem. Raczej średnio widać. Bo światło dzisiaj jakoś nam nie pomaga. O, może teraz lepiej. No tak, tak ona wygląda. No i stawiamy ją tu przyczepioną. No i tam jest, widać chyba. No to możemy dalej budować. Przepraszam za ten hałas, ale no. Ale tutaj jest krzyż, który się pojawił w serialu jako pendrive. Ale dobra, nie będę wam zbyt spoilerował. <clears throat> Jak słyszycie, no. Nie najlepiej ze mną. Więc mam, jak już mówię, dużo czasu na nagranie odcinka. Pamiętacie Blitzpack, który go użyłem w poprzednim odcinku? Taki krzyż jakby, no właśnie go tutaj dziś będziemy również używać. W tej tylko konstrukcji, bo następna konstrukcja to będzie dość duże zaskoczenie i dla mnie też, bo jak zapewne widzicie, dość długo myślałem nad tym, co zbudować.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że po tym filmie następny film zostanie opublikowany dopiero w październiku, bo do tego następnego filmu będę miał dużo roboty, ale mogę powiedzieć tylko tyle, że będzie sztos. Ja już się osobiście bardzo ciekawię, jak wy go przyjmiecie. No i myślę sobie po prostu o tym, teraz kiedy jestem chory, że to może być dobry film, ale może też być słaby, więc czekam. Taki mały nagrobek jeszcze zrobiłem, bo on się nie wiem czemu pojawił w serialu. Żeby kogoś pochować w ruinach zamku, ale nie, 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 nie będę wam spoilerował. Musicie sami obejrzeć. Tutaj mi kawałek jakiś klocek wypadł. No i bardzo mi się na razie to podoba. No, z początku miało to być dwa razy dłuższe, ale wiedziałem, że nie wystarczy mi tili. No, chyba szybciej mi poszło to tilowanie niż w moim poprzednim filmie. Ale też tutaj po prostu nie było tyle rzeczy do tilowania, po prostu przestrzeń była tam bardziej tak dziwnie zbudowana, mi się wydaje. A tutaj tak łatwo, już sobie to przećwiczyłem. Ja zawsze przed filmem, jak nagrywacie na YouTube, to dam wam dobrą radę. No, zawsze przed filmem sprawdzajcie, czy macie wszystkie potrzebne klocki, bo jak potem podczas nagrywania się okaże, że nie, no to będzie trochę słabo. Dość szybko nam to poszło, więc mogę dodać już figurkę takiego pracownika, JC Jenson. Nie wiem czemu. Taki tam sobie był, no i prawie oberwał tym krzyżem, no ale nie będę spoilerował, no i tutaj musi być trochę bliżej, żeby ten krzyż mógł wprost na niego lecieć. No i tak się prezentuje pierwsza budowla. I możemy ją sobie odsunąć, bo teraz następną będziemy budować. Będzie to logo legowisko mordodronów. Tutaj wyłożyłem już kamieniami. I możemy wziąć się za podłogę. No i dlatego przygotowałem sobie trochę białych, bo ta planeta jest w całości pokryta śniegiem. No fajnie. U nas w Polsce też śniegu nigdy nie było. Na święta ostatnio w 2013. Do czego ten świat zmierza? No dobra. Budujemy i budujemy, nie? Budujemy. Budujemy, budujemy. Nie ma nic do przedłużania. Mało dziś gadam, coś mi się wydaje.
No, zmęczony jestem. Bardzo intensywny był dla mnie ten weekend, jeżeli chodzi o budowanie z klocków. Ale to nic nie będę mówił, może w przyszłości to pokażę, co mi się jeszcze nawet nie ukończyłem. Ale raczej nie, bo z tego co widzę po wyświetleniach wy wolicie, kiedy buduję również nie tylko figurki. Więc jeżeli chcecie, żeby figurki były, to napiszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie, żeby figurek więcej po prostu powróciło. Bo ja na razie tego nie planuję, po prostu z tego co widziałem wyświetleniami pod ostatnim filmem, to bardzo wam się spodobał. To się momentalnie stało moim najczęściej wyświetlonym filmem, nie licząc shortów, nie? Ale na razie mam dwa filmy na kanale, ten jest trzeci, więc jeszcze zobaczymy. Jeszcze jest, żeby to odwrócić, duża szansa. No, następny film będzie się głównie skupiał na figurkach, ale będzie to też jakby na jakimś filmie w sumie tak, z okazji premiery filmu to będzie, więc pewnie fani tego będą już pewnie może wiedzą, co to będzie. A może nie, czekam na wasze opinie o tym w komentarzach. No i tutaj już nawet teraz dobiega końca wykładanie śniegiem, więc zaraz będziemy mogli przejść do figurek. Niestety w tym odcinku nie ma zbyt wielu easter eggów. Aha, i zapomniałem, tutaj coś jeszcze chciałem dodać, a wy w tym czasie możecie sobie podziwiać mój segregator główek, że tak powiem. Chciałem dodać tu świecę, żeby dodać tego niepokojącego klimatu, który był w tamtym siódmym odcinku. Bo dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza, więc takie budowle nie za bardzo też pomagają w myśli. Ale buduje się, buduje. Tutaj już wyłożone wszystko, ale możemy dodać jeszcze trochę tego śniegu. Nie w tym miejscu może. Bo tutaj, nie wiem czy wiecie, w tym legowisku no było trochę kamulców, które oczywiście będą. I jeżeli wbijemy tutaj 10 łapek w górę, to robimy The Amazing Digital Circus w Lego, a jeżeli wbijemy 5, to robię ten specjał do tej serii i budujemy Brickheada Uzi. Co wy na to? Nie wiem, czekam. To wy zdecydujecie. No i właśnie nasza budowla prawie zostaje ukończona, więc pora na figurki. Tutaj Uzi.
Uzi doczekała się ulepszeń z poprzedniego odcinka. W poprzednim odcinku nie miała jeszcze nadruków na rękach i działka custom pomalowanego, no i jest wystrzelony pocisk. No w zasadzie nie pocisk, to był taki jakby laser, takie coś jak w Star Warsach. No i tutaj dajemy ją. No i tak to na razie wygląda. No i teraz przyszła pora na drugą figurkę, jaką SN, który się również ulepszył trochę. Co prawda nie ma już swojego kołnierza, więc oj, może mu być trochę zimno, ale skrzydła są. Są też pazury, więc teraz wystarczy troszkę przesunąć Uzi, dodać tu Eno. No i mogę oznajmić nasz projekt Murder Drones za skończony. Jeżeli chcecie, żebym zbudował The Amazing Digital Circus, jak już mówiłem, 10 łapek w górę i robimy. Ale jak chcecie specjal z serii Murder Drones, czyli robimy BrickHeadsa Uzi, to 5 łapek. No i co? Mogę powiedzieć tylko tyle. Mam nadzieję, że ten film się lepiej przyjmie niż poprzednie. No i subskrybujcie kanał mój i Józia, no bo on jest mega dobrym graczem w Minecrafta. Jeżeli się tym interesujecie, a jeżeli lubicie Lego, to pewnie tak, to wbijcie na jego kanał. On również lubi Murder Drones, to można stwierdzić po jego ikonce, więc ja już wam nie będę przedłużał. Idźcie, zajmijcie się swoimi sprawami. Cześć.